To pierwsze spotkanie odbyło się na wolnej przestrzeni, pod niebem. Odbyło się w Nowym Sączu, na rynku. Wtedy zbliżaliśmy się, była perspektywa roku świętego 2000. Dzisiaj mamy rok 2025 i znowu już weszliśmy w rok święty. Czym ten rok święty jest, na pewno dobrze wiecie z katechezy i zapewne w rodzinach również o tym mówicie. A więc mamy dzisiaj jubileuszowe spotkanie w roku jubileuszu. 25. spotkanie. Wtedy na rynku sądeckim zgromadziło się około 2000 dzieci i takim momentem, który był do zapamiętania, było to, że dzieci pozostawiały ślad swoich stóp na specjalnie przygotowanych kartach, kartonikach. Robili to w dwóch kopiach. Jedną sobie zabierali na pamiątkę, a druga została jako dowód tego, że te stopy zostały odciśnięte. A wszystko to miało być właśnie symbolem, że wchodzimy w nowy okres chrześcijańskiego życia. Tak jak mówię, zbliżaliśmy się wtedy do roku 2000. Wchodzimy z zapałem, który nosimy w sercu, aby iść, tak jak to możemy, na cały świat i pomagać w głoszeniu Ewangelii. To było bardzo ważne takie przeżycie. Dzieci podejmowały to zadanie bardzo, bardzo chętnie, a hasło, jakie wtedy przyświecało temu naszemu spotkaniu, to było hasło, które dzisiaj realizuje się na naszych oczach. To hasło brzmiało: zacznijmy razem. I zaczęliśmy razem. Dzisiaj jeszcze to bardziej podkreślamy, że chcemy razem coś zrobić dla innych, dla naszych dzieci, dla naszych rówieśników z wielu krajów, których tutaj nie chcę wyliczać, bo wy te kraje bardzo dobrze poznaliście i wiecie, mam przynajmniej taką głęboką nadzieję, komu pomagacie. Zwróćcie uwagę na to, że zapewne tak jest. Nie wiem, czy pytaliście o to waszych rodziców, ale zapewne tak jest, że w Wielu, wielu przypadkach wasi rodzice byli kolędnikami wtedy, gdy ta kolęda się zaczynała. Bo kolęda zaczęła się 5 lat wcześniej jeszcze, dopiero spotkania zaczęliśmy organizować od 1999 roku. Ale kolęda zaczęła się w 1993. Także jestem przekonany, że rodzice wam tego ducha pójścia, otwarcia, głoszenia Ewangelii przekazali i dzisiaj się cieszymy waszą obecnością również tutaj.